Cześć, nazywam się Magda Lis, a obok mnie w studiu Radosław Biernat, ekspert marki GROHE. W tym odcinku omówimy baterie termostatyczne. Na początku przypomnijmy, co charakteryzuje taką baterię.
Jest to bateria, która miesza strumień ciepłej i zimnej wody, dzięki czemu natychmiast mamy idealną temperaturę do kąpieli. A dzieje się to wszystko za sprawą głowicy termostatycznej. A tak wygląda bateria termostatyczna. Z jednej strony mamy regulację siły strumienia, a z drugiej temperatury. Jeśli bateria obsługuje więcej niż jedno wyjście wody, mamy aquadimer, czyli przełącznik, którym wybieramy w przypadku baterii prysznicowych, czy chcemy skorzystać z deszczownicy czy słuchawki, a w przypadku baterii wannowych słuchawki czy wylewki. W drugiej opcji aquadimer nie jest wrażliwy na niskie ciśnienie, tak jak przełączniki ciśnieniowe.
Ok, zatem powiedz, czym różni się ona od zwykłych baterii mieszaczowych?
To najczęściej zadawane pytanie. Są trzy zasadnicze różnice w działaniu. Po pierwsze, temperatura ustawiana w baterii termostatycznej jest zawsze taka sama. To oznacza, że podczas wahania ciśnienia wody w sieci temperatura automatycznie wyreguluje się i będzie na stałym poziomie. W GROHE termostaty mają zastosowaną technologię Turbostat, która robi to bardzo szybko, nieodczuwalnie dla osoby biorącej prysznic. Druga różnica to technologia SafeStop. Jest to blokada pokrętła przy temperaturze bezpiecznej, czyli 38 stopni Celsjusza. Oczywiście, jeśli ktoś preferuje cieplejsze kąpiele, może nacisnąć przycisk i zwiększyć temperaturę. Jest to bardzo dobre zabezpieczenie dla dzieci, aby przez przypadek się nie oparzyły. Możemy również zastosować SafeStop Plus i ograniczyć maksymalną temperaturę, jaką uzyskujemy z baterii, na poziomie 43 lub 46 stopni Celsjusza. Trzecią, najbardziej niedocenianą funkcją termostatów jest wyłączenie wody w przypadku zaniku zimnej wody z sieci. Wyobraźmy sobie taką sytuację, gdy bierzemy prysznic i pęka nam rura z zimną wodą.
Może dojść do oparzenia, bo zostaje nam tylko gorąca.
Zgadza się, jednak nie przy baterii termostatycznej. Wtedy termostat automatycznie zamyka dopływ wody i jesteśmy bezpieczni.
Odnośnie bezpieczeństwa dodajmy, że większość baterii termostatycznych firmy GROHE posiada technologię Cool Touch, która gwarantuje, że nikt nie poparzy się, dotykając armatury. Zobaczmy, jak to wygląda na filmie.
W zewnętrznym kanale wodnym płynie woda zimna, która izoluje wodę gorącą i zmieszaną od powierzchni korpusu. Dzięki temu bateria nagrzewa się maksymalnie do temperatury wody zmieszanej.
Szczególnie ważne jest to dla dzieci. Kwestię bezpieczeństwa mamy zatem omówioną. Przejdźmy teraz do rodzajów baterii termostatycznych.
Mamy baterie natynkowe, do prysznica lub do wanny oraz podtynkowe.
A na co powinniśmy zwrócić uwagę podczas montażu?
Wiemy, że w każdej instalacji mamy inne parametry, czyli temperaturę i ciśnienie wody. Dlatego ważne, aby po montażu sprawdzić temperaturę wypływającej wody. Jeśli w położeniu pokrętła 38 stopni Celsjusza temperatura wypływającej wody również wynosi 38 stopni, nie potrzeba dokonywać kalibracji. W przeciwnym razie postępujemy jak na filmie.
Podsumowując, baterie termostatyczne jest to bezpieczeństwo, wygoda, ale i oszczędność, ponieważ szybko uzyskujemy strumień o żądanej temperaturze, nie marnując przy tym wody.
Mam nadzieję, że wyjaśniliśmy najważniejsze zagadnienia dotyczące baterii termostatycznych. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Do zobaczenia.